Witam Państwa bardzo serdecznie jeszcze raz. Witam także internetową społeczność fanów i obserwatorów kanału Służby w akcji Kostrzyn nad Odrą. Krótko przypomnę Państwu, co dzisiaj nas jeszcze tutaj czeka. I tak od godziny 15 spotykamy się pod sceną, aby ruszyć razem dookoła parku na bieg Policz się z cukrzycą. To o godzinie 15. O godzinie 15:30 coś dla miłośników małych i dużych. Pokaz ratownictwa medycznego drogowego. Nasi kostrzyńscy strażacy zaprezentują Państwu tutaj w głąb sceny mamy auto, które będziemy rozcinać, będziemy pokazywać moc i siłę naszych strażaków oraz to, jakim sprzętem oni dysponują. To o godzinie 15:30. O godzinie 16 spotykamy się już przy scenie. Jako pierwszy na naszej scenie wystąpi chór kostrzyński, na co serdecznie zapraszam. O godzinie 16:30 dla naszych miłośników najmniejszych, najzabawniejszych maskotki i postacie z bajek. Wielka parada maskotek o godzinie 16:30. O godzinie 17:00 wystąpią wokaliści ze Szkoły Muzycznej z Kostrzyna, także soliści, wokaliści na naszej scenie i tak do 17:40. O 17:40 już coś, żeby się bardziej poruszać, potańczyć. Zumba z WF Kostrzyn na naszej scenie, także serdecznie zapraszam. A Zumba do godziny 18. I o 18 to, co lubimy najbardziej, czyli licytacje, zbieranie pieniążków, wszystkie te nasze gadżety podarowane przez społeczeństwo i firmy kostrzyńskie i sąsiadujące o godzinie 18 naszej scenie do godziny 18:45. O godzinie 18:45 na tej scenie zaprezentuje się nasza główna gwiazda tego wieczoru, czyli kapela z Nowej Soli, kapela Bayer. Jest to kapela, która na pewno rozrusza nie tylko starszych, ale także młodszych. Także 18:45 tutaj zawładnie sceną i parkietem dookoła sceny. I tak do godziny 20. O godzinie 20 zamkniemy tą imprezę światełkiem do nieba, gdzie przygotowaliśmy dla Państwa nie tylko fajerwerki, nie tylko zimne ognie, ale także pokaz ognia Fire Show. Specjalna ekipa z Gorzowa, która zaprezentuje swoje umiejętności, żonglując, połykając i robiąc różne cuda z tym ogniem. To o godzinie 20. I tak będziemy się bawić do godziny 21. A już teraz zapraszam także na nasze stoisko gastronomiczne, gdzie oprócz ciast, pączków, kiełbaski, bigosu, zup, macie także herbatę, kawę, grzańca. To wszystko w naszym stoisku gastronomicznym oraz nasze stoisko z loteriami i fantami, na którym można wygrać cenne nagrody. To wszystko tutaj wkoło sceny. Mamy także dla najmłodszych super atrakcję, jest to Spider-Man.